Dzień dobry. Witam na karate. Wiecie, że obiecałem wam, że zrobimy karate, no i... No i wiecie. Zrobimy karate i chemię! Obiecałem. Dzisiaj będzie nowy uczestnik. Będzie ze mną ćwiczył karate. Przy... Okej. No. Okej, no normalnie. Widać, że on strzelił w głowę, bo nie wiem, tam wie. A potem w nogi. A, po, a potem ja w niego. I widzicie, że on kurczyni. Potem ja w niego kopnę. I on skoczył. O, ale bliżej, nie widać cię. A teraz patrz.
O.
Widzicie? O tak. O, o, ale mnie wbił. Ale patrzcie teraz. Szybko. Bij. Widzicie? No wstań. No wstań, Leniu. Posłu- posłuchaj. O, posłuchajcie tego. Dalej. Pisz, piszcie komentarze, bo... No bo jak będziecie pisać, no to zrobię wielki konkurs.
O.
Zrobię wielki konkurs. To wygra ten nie. Wy, za, wy zasługujecie, kto wygrał. Dobra? Wstań.
Teraz będziemy robić chemię.
Ma rację.
O.
Aha.
O.
Pupa. No dobra. Robimy chemię.
O.
Tu, tu mamy wodę. Szklankę wody.
Nalejemy coli. Ua.
Kola bola.
Hejka.
No. Dobra. Po, proszę, Adrian, potrzymasz wodę, ale mocno. Trochę. Czekaj. Jeszcze. No.
Będzie.
Czekaj. Nie smakuj. Teraz pomieszamy.
No nie.
Tego no. Teraz ja. Hmm.
Niezbyt.
Niezbyt pyszne.
Ale posłuchajcie. Piszcie komentarze, to potem zro- to potem zrobimy konkurs, kto będzie lepszy na karate. A, ja, a jak ktoś będzie lepszy, to potem wpiszcie, wpiszcie, kto będzie lepszy.
O.
Czy, czy ja, Kacper Hagedorn, czy on, Adrian Kisiel. Do następnego odcinka.